To będzie rok Switcha 2 i nie było jeszcze lepszej okazji, żeby kupić tę konsolę. Nazwiecie mnie oczywiście psychofanem i powiecie, że Mario wyżarł mi mózg i chyba będziecie mieli trochę racji, nie będę się kłócił. Ale tak, jestem przekonany, że 2026 rok może być przełomowym rokiem dla Switcha 2 na świecie i w Polsce też, i dlatego jest co najmniej 6 powodów, dla których warto się w tę konsolkę zaopatrzyć. Nie można było tego powiedzieć na premierę, ale w końcu jest to faktem. Na Switcha 2 dostępnych jest multum świetnych gier. I obecnie każdy znajdzie coś dla siebie. Z familijnych eksów są rewelacyjny Mario Kart World i Donkey Kong Bananza. Dla starszych graczy są Hyrule Warriors i Metroid Prime 4, a nie mam pojęcia dla kogo, bo zupełnie nie czaję tej gry, ale komuś pewnie podejdzie, jest Kirby Air Riders. Już naprawdę dużo eksów z pierwszego Switcha dostało jakieś aktualizacje, w tym także sensownie wycenione, jak w przypadku Animal Crossing, bo to tylko dwie dyszki, zaś gry na Switcha 1, których są dziesiątki, w przeważającej większości działają na nowej konsoli co najmniej tak samo dobrze, a nierzadko i lepiej. Tyle jeżeli chodzi o eksy, a przecież już dzieje się to, co przewidywałem jeszcze przed premierą Switcha 2, że na tę konsolkę będzie portowane wszystko. Trochę to zajęło, ale wygląda na to, że coraz więcej wydawców dostało w końcu devkity, więc w ostatnim czasie wysypało multum świetnych portów. Cyberpunk, Hogwarts Legacy, Yakuzy, Persona, Assassin's Creed Shadows, Chronos, Dynasty Warriors, Split Fiction czy Final Fantasy. I niemal wszystkie one wyglądają wcale niewiele gorzej niż na dużych platformach i wcale niewiele gorzej działają. Żeby nie powiedzieć, że nierzadko ich stan techniczny nie pozostawia nic do życzenia. Do tego multum portów indyków i, co jest chyba najlepsze, pierwsze stricte pecetowe gry. Powstały z myślą o myszce i switchową myszkę wykorzystujące, a najlepszymi tego przykładami są Factorio i They Are Billions. A takich gier będzie więcej, jestem tego pewien. Bo oto druga, ważniejsza rzecz. Już teraz wiemy, że w tym roku gier na Switcha 2 będzie prawdziwy wysyp. Eksów w pierwszej kolejności, a pośród nich Mario Tennis Fever, Yoshi and the Mysterious Book, nowy Fire Emblem, Pokémon Pokopia czy Duskbloods. O tych grach już wiemy, ale mogę się założyć, że eksów od Nintendo będzie w tym roku znacznie więcej. Mario w 3D, Smash, Splatoon to zaledwie parę marek, które od dawna potrzebują nowej części. Mniej domysłów jest w przypadku portów, bo tych już teraz zapowiedzianych jest multum. Nowy Bond, Resident Evil 7, 8 i 9, Pragmata, kolejne Yakuzy, Fallout 4, Fatal Frame, Elden Ring to zaledwie kilka z rewelacyjnych gier, które zmierzają w tym roku na Switcha 2. I w część z nadchodzących gier miałem okazję już zagrać podczas eventu dla prasy w europejskiej siedzibie Nintendo we Frankfurcie, gdzie zostałem zaproszony przez Nintendo, a firma pokryła wszelkie koszty podróży. Wielkie dzięki. Choć nie była to lekka podróż, bo z domu wyruszyłem o 2 w nocy, a wróciłem o 1 w nocy następnego dnia i przez cały ten czas byłem na nogach. Pierwszą grą, jaką ogrywałem na evencie, był Mario Tennis Fever. Rozegrałem w sumie 4 mecze i nie chwaląc się, wygrałem wszystkie. Pierwsze dwa przeciwko drugiemu dziennikarzowi z Polski, a następne dwa wspólnie z nim w debelku przeciw graczom z Węgier i Francji. No i oczywiście to tenis, więc pryncypia są niezmienne. Odbijamy piłeczkę. Także zestaw ruchów i odbić wydawał mi się być bliźniaczo podobny do tego, co znamy z poprzednich części. Za to nowością, która od razu rzucała się w oczy, były rakiety tenisowe, dające różne zdolności, jak na przykład lepszy unik albo zamrażający lub podpalający atak. Rakiet będzie 30, większość z nich wpływa na mecz długofalowo, a nie ogranicza się do jednego potężniejszego strzału. Na przykład lodowe uderzenie na krótko zamraża kort, co potem można taktycznie wykorzystywać, posyłając piłkę w objęte utrudnieniami obszary. Co jeszcze lepsze, wzmocnione strzały można odbić, co oznacza, że efekt może wrócić do gracza, którego użył. Pozostałych nowości jak tryb przygody czy różne tryby poboczne nie miałem okazji przetestować, ale na ten moment wydaje się, że gra będzie wypełniona zawartością po brzegi. I na imprezkach może sprawdzić się idealnie. Drugą grą, jaką testowałem, było Super Mario Wonder Meetup in Bellabel Park. I na ten moment dedykowany Switchowi 2 dodatek jawi mi się jako Mario 2D skrzyżowane z Mario Party. Różne małe etapy i wyzwania, jakie testowałem, przygotowane były z myślą o paru graczach. Ich rywalizacji, na przykład podczas gry w chowanego czy w wyścigach, oraz kooperacji, gdzie część graczy tworzy w locie planszę dla pozostałych, albo co podobało mi się najbardziej, gracze przekazują sobie w biegu bombę i próbują dotrzeć do końca etapu, nim ta wybuchnie. Etapów było znacznie więcej i bawiliśmy się świetnie, ale i tak, na ten moment cena tego dodatku wynosząca około 100 zł wydaje mi się stanowczo za wysoka. Kolejną grą było nowe Resident Evil. To samo demko, które ogrywałem już na Gamescomie, ale na Switchu 2, no i technicznie robiło piorunujące wrażenie. Niby po Cyberpunku czy Shadows dawno powinienem już przywyknąć, że ta konsolka ma takie możliwości, ale ciągle ogrywanie tej przepięknej gry na małym ekranie powodowało u mnie opad szczęki. Oczywiście były elementy wyglądające słabiej, jak wolumetryczne oświetlenie czy włosy, ale generalnie obraz był ostry, tekstury wyraźne, oświetlenie świetnej jakości, a na całość po prostu dobrze się patrzyło. I w końcu ogrywałem na Switchu 2 bodaj największą dla większości zgromadzonych niespodziankę, czyli Pragmatę, o której ja wiedziałem już, że będzie rewelacyjna, bo to demko także miałem już za sobą i znowu zachwyciło mnie tak gameplayowo, jak i wizualnie. Bo Switch 2 bez kłopotu radzi sobie z masą połyskliwych powierzchni i efektów cząsteczkowych i znowu ta gra na małym ekranie prezentuje się rewelacyjnie. A dla większości była to niespodzianka, bo mało kto spodziewał się, że ten dziwaczny na zwiastunach miks akcji i łamigłówek będzie choć odrobinę wciągający. A jest, i to piekielnie, i nie mogę się doczekać premiery. Wracając jednak do nadchodzących gier, to nie brakuje wiarygodnych plotek o produkcjach, które dopiero mają zostać na Switcha 2 zapowiedziane. I jakoś nie mam wątpliwości, że o portach takich gier jak Final Fantasy Rebirth, Metaphor ReFantazio czy Monster Hunter Wilds dowiemy się już niedługo. To jednak dopiero początek, bo nie widzę przeszkód, by na Switchu 2 pojawiło się w końcu GTA 5, Red Dead Redemption 2, Death Stranding, Forza Horizon, czy właściwie cokolwiek. Ba, wiem, że to zabrzmi jak szaleństwo, ale ja myślę, że dzięki myszce na Switcha 2 możliwe byłyby porty nawet takich gier jak League of Legends. Ta, nie zapomniałem, że dawno temu Wild Rift zostało zapowiedziane na pierwszego Switcha. A ogromna część tych gier, w co nie wątpię, będzie na Switchu dostępna w języku polskim. Skoro Nintendo odblokowało już w końcu nasz język w menu, choć jeszcze samego menu nie przetłumaczyło, co jest słabe, ale mamy nadzieję, że niedługo się zmieni, to dziś wydawcy nie mają już żadnej wymówki, by nie udostępnić w swoich grach języka polskiego. Niemniej ważne jest zapoczątkowanie przez Nintendo tłumaczenia swoich własnych gier, co nie tylko w końcu uczyni faktycznie Switcha 2 konsolą familijną w naszym kraju, bo w gry dla dzieci wreszcie bez kłopotu będą mogły grać, no, dzieci. Nie tylko te gry, które są już przetłumaczone, są przetłumaczone bezbłędnie i z jajem, ale też jest to precedens i wyraźny sygnał dla innych wydawców, by na Switchu 2 tak właśnie postępować. Dlatego z nadchodzących gier po polsku ma być Mario Tennis Fever, ale także Pragmata, oraz na przykład dodatek do Super Mario Wonder, co pozwala sądzić, że wiele gier powstałych na pierwszego Switcha zostanie w przyszłości potraktowanych podobnie, a najbardziej liczę rzecz jasna na Zeldy. Tak, w końcu po tak wielu latach także i polscy gracze, którzy nie czują, by ich angielski był dość dobry, albo po prostu preferują grę w języku polskim i lubią, gdy wydawcy traktują ich poważnie, mogą zacząć postrzegać konsolę Nintendo w kategoriach swojej głównej platformy, na której nie będą musieli iść na kompromisy w kluczowych kwestiach. W mojej opinii Switch 2 od samego początku wyceniany był rozsądnie, bo 2200 zł za nową konsolę o takiej mocy i jakości wykonania to był świetny interes. No, to teraz Nintendo w obliczu rosnących cen RAMu i wszystkich innych podzespołów, konsol i urządzeń dla graczy także obniżyło cenę Switcha 2 do 1859 zł za wydanie podstawowe. A zdarza się, że konsolę można dostać jeszcze taniej. I może gdybyśmy ciągle żyli w erze Switcha 1, to podobna obniżka nie robiłaby wielkiego wrażenia. Ale tu nie mówimy już o przestarzałej konsolce dedykowanej wyłącznie dziwnym grom od Nintendo, a o urządzeniu, które z powodzeniem może być główną platformą. Bo pozwala ogrywać także nowości i to nie tylko w trybie ziemniaka, a z oprawą i wydajnością okrojoną w sposób uzasadniony, gabarytami konsoli, jej ceną i czasem działania na baterii. Co istotne, nawet w trybie zadokowanym te cięcia w oprawie nie są wcale drastyczne, zaś w trybie przenośnym, który sam w sobie jest wielką wartością dodaną, często niemal w ogóle nie rzucają się w oczy. Stosunek ceny do wydajności w przypadku Switcha 2 tak generalnie wypada w mojej opinii dobrze, a hybrydowość tylko dodatkowo przemawia na jego korzyść. Uważam też, że warto dziś rozważyć zakup Switcha 2 ze względu na to, jak bardzo przyszłościowa ta konsola. Nie tylko dlatego, że dopiero co ukazała się na rynku i ledwie zaczęła swój cykl życia, który potrwa co najmniej najbliższych 5 lat, jeżeli nie 8 jak ostatnio, ale głównie ze względu na to, jak wielką cieszy się popularnością. Bo już teraz, zaledwie 8 miesięcy od premiery, sprzedał się w zawrotnej liczbie ponad 10 milionów egzemplarzy, zaliczając najlepsze otwarcie w historii konsol i cały czas sprzedaje się rewelacyjnie. I jasne, że to mile łechce fanów, ale przede wszystkim oznacza dla Nintendo i innych wydawców, że Switch 2 to platforma, na którą warto wydawać gry, bo to się po prostu opłaca. I pierwsze efekty tego podejścia widzimy już teraz, ale powtórzę się. W mojej opinii docelowo na Switcha 2 wydawane będzie wszystko, łącznie z grami, które z konsolami nigdy dotąd nie były kojarzone. A They Are Billions to jeden z pierwszych tego sygnałów. A to będzie miało jeszcze jeden bardzo pozytywny skutek, choć kto wie, czy już nie ma. Że twórcy będą starali się tworzyć swoje gry tak, by działały dobrze także na słabszym Switchu 2, co oznacza, że generalnie będą lepiej zoptymalizowane pod słabsze urządzenia. Dotąd rolę takiego hamulcowego pełnił Xbox Series S i chwała mu za to, ale raz, że Xbox jako platforma traci stopniowo na znaczeniu i dwa, lepszych dwóch hamulcowych niż jeden. I wcale nie oznacza to, że postęp nie jest pożądany, wręcz przeciwnie, ale jednocześnie twórcy gier nadal będą musieli przykładać sporą wagę do optymalizacji. W innym wypadku czeka ich bolesny proces przenoszenia swoich gier na Switcha 2.
Nie bez przyczyny, ten powód, dla którego warto kupić Switcha 2, zostawiłem sobie na koniec. Zwyczajnie mówiłem o tym już wielokrotnie w wielu moich filmach. Niemniej naprawdę uważam, że Switch 2 to po prostu kawał świetnego sprzętu jest. Z całkiem potężnymi bebechami, fajnym ekranem, dobrym dźwiękiem, niezłą baterią, masą bajerów jak HD Rumble 2 czy nowe, większe, wygodniejsze Joy-Cony z funkcją myszki i świetną jakością wykonania, jak na swoją cenę. Bo oczywiście mógł być OLED, mogło być więcej mocy, mogło być wszystko, ale zamiast niecałych 2000 zł Switch 2 kosztowałby wtedy pewnie o połowę więcej, więc osobiście podziękowałbym za taki interes. Ja mam Switcha 2 od dnia premiery i od tego czasu z miejsca stał się on moją główną platformą, na której gram najczęściej i najchętniej. A uwielbiam moje PlayStation 5, mam fajnego peceta i byłem naprawdę przywiązany do mojego Switcha OLED, więc jestem zdania, że Switch 2 od początku miał silną konkurencję i poradził sobie naprawdę dobrze. Ale skoro mowa o pierwszym Switchu, to czy polecam jego posiadaczom przesiadkę na dwójkę? Jeszcze parę miesięcy temu powiedziałbym, że nie. I dziś też powiem, że nie, ale tylko pod jednym warunkiem. Jeżeli macie olbrzymie zaległości w switchowych eksach i nie zależy wam na nowościach. Jeżeli jednak lubicie być na bieżąco i macie chrapkę na nowe gry, to jestem pewien, że teraz już warto wymienić wysłużonego Switcha na następcę, który jest niemal pod każdym względem lepszy. Po prostu. A co jeżeli ktoś waha się między Switchem 2 a Steam Deckiem lub podobnym przenośnym komputerem? No to skoro się waha, to prawdopodobnie nie jest tak naprawdę zainteresowany konsolami i tak samo zamiast PlayStation 5 wybrałby gamingowego peceta. Bo dla mnie to wybór tego rodzaju, a choć Switch 2 i Steam Deck wyglądają podobnie i oba urządzenia są przenośne, to jednak uważam, że więcej je różni. Przede wszystkim to zupełnie inne podejście do grania, jako takiego, bo dla jednych najważniejsza jest wolność i pełna konfigurowalność, a inni cenią sobie pewne i błyskawiczne działanie, nawet kosztem zamkniętego systemu. Więc fascynację Steam Deckiem rozumiem i uważam, że to kawał świetnego sprzętu, ale choć mam swojego Steam Decka od dnia premiery, to jednak nie widzę cienia powodu, żeby go odpalać i po prostu nie chce mi się tego robić. Za to na Switchu 2 gram codziennie. I choć nie twierdzę, że to urządzenie idealne i nie wiem nawet, czy takie istnieje w naszym giereczkowym świecie, to mojego Switcha 2 uwielbiam. U mnie sprawuje się doskonale w domu, w podróży i każdego dnia i jestem pewien, że mogę go z czystym sumieniem polecić. Więc jeżeli zastanawiacie się, czy to dobry moment i pytacie mnie o zdanie, czy warto się na Switcha 2 zdecydować, odpowiem dwa razy tak. Bo Switch 2 jest super, a wszystko wskazuje na to, że najlepszy czas ma dopiero przed sobą. No, to dajcie znać, jaki jest wasz stosunek do Switcha 2. Kto już ma, kto chce mieć, a kto uważa, że to zupełnie bez sensu. A jeżeli podobał wam się ten film, śmiało go podbijajcie i zostawcie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. No i cóż, trzymajcie się.